Ta bezprecedensowa fala represji po lecie 2020 roku na Białorusi spowodowała znaczne zwiększenie emigracji z Białorusi. Polska jest jednym z głównych krajów, do których Białorusini decydują się wyjeżdżać. Mamy, bardzo przejrzyście widać tę skalę represji i ucieczkę z Białorusi przed represjami w liczbie wniosków o ochronę międzynarodową. Ta liczba wcześniej, przed 2020 roku, w ostatnich latach to było około kilku wniosków miesięcznie. Od sierpnia to jest prawie niemal, znaczy to było niemal 100 wniosków każdego miesiąca, ale to dalej jest jakby tylko kropla w morzu tych, w ogólnej ilości osób, które wnioskują tutaj o jakieś prawo pobytu, bo większość osób wnioskuje po prostu o prawo na pobyt czasowy, chce tu pracować i w 2020 roku było 13,5 tysiąca wniosków Białorusinów o pobyt czasowy lub stały złożonych w Polsce. To jest wielokrotnie więcej niż w poprzednich latach. W 2019 było tych wniosków 6,5 tysiąca, więc jest to znaczący wzrost. Polska stara się też przyciągać tych imigrantów, czy te osoby, które z punktu widzenia potrzeb polskiej gospodarki mogą mieć szczególne znaczenie. Tutaj w szczególności zachęty skierowano do białoruskiego sektora IT, który też, jak wiemy, dosyć aktywnie włączył się w protesty przeciwko Łukaszence. I widać, że ten program też wsparcia IT też cieszy się zainteresowaniem białoruskich informatyków. W tym kraju ten sektor jest dosyć silny ze względu na stosunkowo wysoki poziom kształcenia tych przedmiotów, które właśnie kształcą specjalistów w tej dziedzinie. Instrumenty oddziaływania na reżim białoruski są ograniczone ze względu na politykę rosyjską i wsparcie, które Białoruś może otrzymywać od Rosji. Natomiast Polska i Unia mają stosunkowo duży wpływ na i możliwości oddziaływania na społeczeństwo białoruskie, możliwości wspierania go, ale też taki soft power, miękką siłę, którą możemy do społeczeństwa białoruskiego kierować. I dobrze widać to w badaniach białoruskiego społeczeństwa, które przeprowadził w zeszłym roku Ośrodek Studiów Wschodnich, że Polska stała się najbardziej pożądanym krajem, bardziej pożądanym krajem do wyjazdów do pracy niż Rosja. Są takie różne wskaźniki, które pokazują, że Białorusini doceniają Polskę pod względem jakby poziomu życia, rozwoju gospodarczego, ale także polityki wobec Białorusi. Też widać, że jednoznaczne wsparcie dla Łukaszenki, którego udziela Rosja, mimo jakichś retorycznych zabiegów, nie budzi entuzjazmu w białoruskim społeczeństwie i tutaj myślę, że polska polityka ma dalekosiężnie dużo większe szanse na to, żeby budować dobrosąsiedzkie stosunki z, miejmy nadzieję, w przyszłości demokratycznym państwem białoruskim.